Salveregina.
17 września 1224 2024. 800-lecie stygmatów świętego Franciszka z Asyżu. Sierpień się już chylił ku końcowi, a wrzesień, ów piękny wrzesień, ów przecudny włoski wrzesień poczynał przezroczystą obsłoną dnia i przetkanym złotymi oczkami płaszczem nocy otulać górę Alwerni, a Franciszek wciąż trwał w tych płomieniach miłości i boleści za swym ukrzyżowanym. Lecz zwolna ciało jego poczynało odczuwać skutki tych wysileń heroicznych. Gorejący wewnątrz ogień przepalił jego ciało na węgiel, a zewnątrz post i umartwienie zamiast gasić podsycały te mistyczne ognisko. I zdawało się, że cała natura z trwogą oczekuje chwili, w której ogień miłości wyleje się na zewnątrz, wybuchnie nowymi otworami, ubezwładni, zniszczy ciało. Nawet brat Sokół, który dotąd Franciszka wołał regularnie co nocy na godziny kanoniczne, zaprzestał go budzić w godzinach nocnych, aby ledwie żyjącego człowieka oszczędzać. Ale Franciszek się nie oszczędzał, ani kochać nie przestawał Chrystusa i z nim tak boleć, jak on bolał na krzyżu. I im bardziej się zbliżała uroczystość podwyższenia krzyża, obchodzona w całym kościele ówczesnym bardzo gorąco, bo była istotą wieków średnich, tym wyraźniej stawał w duszy Franciszka obraz ukrzyżowanego. Wszystkie jego władze duszy i ciała opanowywało to widzenie prawie dotykalne ukrzyżowanego. I stało się, że w wigilię tej uroczystości przepędził Franciszek całą noc na rozmyślaniu i na utożsamieniu się z cierpieniami Chrystusa na krzyżu rozpiętego, ale nad ranem zasnął na chwilę. Zasnął w objęciach tego, którego tak niewymownie kochał i z którym tak mocno cierpiał. Wtem jęła się spoza pierścienia gór wschodnich wytaczać świetlista tarcza słońca. Gdy się przemieniła w ogromną kulicę ziejącą na wszystkie strony ogniem, zdawało się, iż jakieś dziwne przybiera na się kształty. Najpierw poruszyła się gwałtownym ruchem, sunąc lekko w kierunku wiszaru, na którym spoczywał Franciszek, lecz tocząc się po rannych falach powietrznych, poczęła powierzchnia kuli pękać i zaginać się w cztery warkocze świetlane, tworzące wyraźne kształty krzyża.
Na krzyżu zaś zawiązywało się światło i układało w postać i rysy człowieka, podczas kiedy w poruszeniach tego dziwnego zjawiska niewątpliwie dawał się słyszeć szum skrzydeł, jakby anioł przecinał szybę powietrza. Ale zaledwie pierwsze promienie słońca musnęły czoło odpoczywającego na kamieniu Franciszka, ów zbudził się ze snu z obrazem wyraźnym ukrzyżowanego w sobie i przed sobą. Struchlał i z nieopisaną trwogą począł się wpatrywać w cudowne zjawisko poranne, które się tymczasem w tak pewne i zarazem tak drogie i bolesne rysy ukrzyżowanego Boga człowieka było złożyło, że Franciszek osłupiał z podziwu, radości i bólu. Zjawisko stanęło przed Franciszkiem. Spojrzeli na siebie, spojrzeli jako kochankowie, ale musiała w tym spojrzeniu być taka moc miłości, jaka wystarczy, aby nie tylko ożywić, ale i zabić. Albowiem Franciszek osunął się na ziemię, jakby zabity. Czuł tylko, że w żyłach krąży mu sama boleść, która rozrywa serce i przekłuwa ręce i stopy. Był bezwładny, wzrokiem tylko wpijał się w zjawisko. A to, poruszywszy się znowu gwałtowniejszym ruchem, odziało i przeniknęło na wpół leżącego na ziemi Franciszka. Powietrze się zatrzęsło, jakby ktoś był mocno przemówił. Potem jęło się zjawienie oddalać, choć je konające oko Franciszka przykłuwało. Warkocze świetlane malały, powierzchnia tarczy się zaokrąglała, w końcu zniknęło. Z pierścienia gór wschodnich wstawało słońce coraz większe i wspanialsze i igrało promieniem porannym na czole Franciszka. Ale on nic z tego nie czuł, nie widział. Myślał, że już umarł. Wiedział tylko tyle, że przyszedł doń Chrystus, że doń przemówił, lecz czuł zarazem, że z jego ciałem dzieje się coś dziwnego. Wprawdzie ból w nim nurtujący już nie był taki przeszywający, jak wtedy, gdy Franciszek był spojrzał w twarz ukrzyżowanego, ale jednak zdawało mu się od bólu, że już umarł na ciele. Szczęśliwym jednak był tak jak nigdy w życiu. I ów ból w ciele, jakby od ukrzyżowania powstały, nie pochodził właściwie od cierpienia doczesnego. Była to raczej tak wielka rozkosz miłości, że ciało wtrąciła w ogień i paliła wnętrzności i wszystkie władze duszy i ciała.
Zwolna przychodził mąż Boży do siebie. Rosa perlista grająca w słońcu srebrną tęczą śpiew ptasząc, od którego się cała góra trzęsła, morze porannego światła przynosiły mu ulgę i przypominały samotnemu męczennikowi rzeczywistość życia. Kłęby mgły połyskującej na zrębach przewalały i zwijały się u stóp góry po dolinie. Samotny męczennik był jakby wyniesiony ponad zgiełk świata, wyższy odeń, bliższy Boga. I znowu płomień ognia poczynał mu chodzić po ciele. Tym razem płomień wdzięczności, że go ukrzyżowany nawiedzić raczył, że mu cierpieć przez chwilę pozwolił, jak on cierpiał. Modlitwa wdzięczności gorąca i szczęśliwa podnosiła się i leciała z tego wiszaru w nieba. Tych kilka dni pozostałych jeszcze do postu zupełnego upłynęło prędko. Jednakże nie były już wypełnione taką żądzą cierpienia, skoro cierpienie już prawie całkiem zabiło ciało. Było w modlitwach i rozmyślaniach Franciszka więcej pogody i jakiejś szczęśliwej dziecięcej miłości, więcej do radości anielskiej, aniżeli do wesela ludzkiego podobnej, jakiej dawniej u niego nie bywało. Ale z postępem czasu rosły także na ciele Franciszka ślady, które obecność ukrzyżowanego pozostawiła, i to mu właśnie sprawiało ów ból niewymowny, zwłaszcza nocami lub przy chodzeniu. Gdy Franciszek spostrzegł po raz pierwszy te oznaki, zdumienie, a potem wdzięczność i szczęśliwość bez granic napłynęły mu do serca. Potem atoli ukrywał te znaki i przed sobą, i przed innymi najstaranniej. Tymczasem blizny zjawiły się coraz wyraźniejsze. Nie były to właściwie rany cieknące krwią, ale narośle kształtem i kolorem zupełnie podobne do gwoździ, którymi przebito członki Chrystusa i jakie Franciszek widział wtedy, gdy obraz Chrystusa stanął przed nim. Blizny u rąk i nóg przedstawiały masę ruchomą utwierdzoną w zagłębieniach ciała. Główka okrągła i czarna sterczała ponad powierzchnią u nóg zewnątrz, u rąk wewnątrz, a cierń gwoździ przeszywał dłonie i stopy na wylot i kończył się na drugiej stronie wystającą z ciała kończyną. Tylko blizna boku przedstawiała ranę jakby włócznią zadaną, czasem sączyła z niej krew, zostawiająca ślady na odzieży.
Franciszek chciał tajemnicy zachować dla siebie, secretum meum mihi, lecz rozmyśliwszy się, jak trudno by ją było ukryć, mianowicie przed najbliższymi towarzyszami, postanowił ich przywołać. Gdy się zjawili, jął im ogólnikowo opowiadać o swoim stanie, albowiem blizny był poprzednio troskliwie ukrył. Oni jednak zaraz odgadli, że się z nim coś dziwnego stać musiało. Nalegali wtedy nań, aby im wolę Bożą objawił, przede wszystkim brat Iluminat, który mu kiedyś na wschód towarzyszył. Nie mógł, nie śmiał się oprzeć Franciszek ich natarczywej miłości. Opowiedział im wtedy nawiedzenie Pana i jego pamiątkę z taką radością anielską, jakiej nigdy u niego nie widzieli. A oni, przezeń w końcu pożegnani, odchodzili, chwaląc Pana i jego sługę, którego ni człowiek, ni drzewo, ni gwóźdź, ni młot, ale ręka samego Boga ukrzyżowała.